Witajcie widzowie YouTube'a w moim nowym filmie na kanale Z J P T V. O, słyszycie? W-, ja sobie przed chwilą wyszedłem na dwór i z nieba normalnie słyszę dziwne dźwięki. Co to są za dźwięki, nie wiem. Już kiedyś nagrałem, udało mi się nagrać takie dziwne dźwięki. Nie wiadomo skąd one dochodzą, słuchajcie, i nie wiem co to oznacza. O, tutaj normalnie, o, podwórko i tu z, z tamtej strony gdzieś właśnie takie dźwięki dochodzą. Nie wiadomo, czy to jest z atmosfery, jakieś zjawisko atmosferyczne, czy jakieś inne, ale normalnie tutaj dla was rejestruję takie właśnie dziwne, tajemnicze wydarzenie na żywo. O, i znowu właśnie było słychać. Co to jest za dźwięk? Może odgadniecie, nie wiem, bo ja, ja naprawdę nie mam pojęcia, co to może być. O, i znowu, znowu, słyszycie? Znowu. Posłuchajcie sobie tych dziwnych dźwięków jeszcze. O, teraz znowu było słychać. Nie wiem, no ja, ja się trochę, powiem wam szczerze, boję, bo y, skąd się takie dźwięki biorą normalnie tutaj na takiej dalekiej wsi, bo mieszkam na bardzo dalekiej wsi, oddalonej od miasta, także nic, żaden przemysł tutaj nie powinien hałasować nam. O, i kolejny, kolejny dźwięk. Dziwne takie złowrogie dźwięki. Czy to jest jakaś oznaka jakiejś apokalipsy albo akokalipsy? Tego to ja nie wiem. O, jak widzicie, jak słyszycie zresztą, wszystko ładnie, pięknie, tylko, ale słyszę, że ptaki się denerwują, bo bardzo zaczęły ćwierkać. Bardzo mocno zaczęły teraz ćwierkać i przelatywać, uciekać. To tutaj macie też zarejestrowane. I cały czas te dzi-, dziwne dźwięki tu słychać. Ja już będę kończył powoli ten filmik i zapraszam was. Y, słyszałeś te dźwięki? Słyszałeś te dźwięki dziwne?
Takie dźwięki są dziwne, ten yy, coś tak prawie jakby U F O.
Ale?
Możliwość taka jest, że ten jak tak, coś jest, coś jest na temacie, że gdzieś tam może możliwość jest tam, bo taki jest pałac w górce i ten, i tam może ten, jakieś duchy są w tym pałacu i one ten w dzień odzywają się.
O, o, znowu, słyszysz? Słyszysz? Słyszałeś? Słyszałeś? Aha. No ale to z nieba dolatuje bardziej, z tamtej strony, ale z nieba.
No to możliwe, jak my żeśmy, jak my żeśmy kręcili, jak my żeśmy kręcili te, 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 te kręgi w zbożu, to możliwość taka jest, że te ufolutki tam mają takie jakieś tam ten, yy, jakąś się nazywa, no to, no,
Co to może być? O, o, znowu słyszysz? Znowu. O, znowu, znowu słychać. O, to stamtąd, stamtąd dolatuje.
no to U F O, U F O nadaje ten, yy, dla nas U F O nadaje i ten, yy, o te kręgi w zbożu, że, że my się czepiamy, że, że kręgi w zbożu oni tworzą i, i oni tam próbują coś nam przekazać, ale, ale nie wiedzą, jak się skontaktować z nami.
A. Może, może tak być faktycznie, bo my wczoraj nagrywaliśmy... O, znowu słychać. Te dziwne dźwięki. Dobra, ja już kończę ten filmik, bo mi się bateria kończy. I zapraszam was do subskrypcji, do lajkowania, do udostępniania moich dziwnych dźwięków na fejsie swoim znajomym. Dobra, kończę, bo naprawdę mi się kończy bateria. O, i znowu było słychać.